Cześć dziewczyny, dzisiaj zapraszam Was do kolejnego tutorialu makijażowego. Tym razem jest to propozycja na lato w bardzo brzoskwiniowo-pomarańczowym kolorze. Mam nadzieję, że się Wam podoba i zapraszam do oglądania dalej. Na początek oczywiście nakładam bazę na powiekę ruchomą. Moją bazą jest dzisiaj kredka NYX w odcieniu Milk i to jest taka moja nowa technika nakładania cieni, a bardziej nakładania bazy pod cienie, ponieważ na samą ruchomą powiekę nakładam tylko i wyłącznie kredkę, tak do załamania, a nad załamanie i pod sam łuk brwiowy nakładam korektor. U mnie jest to korektor Face Nico Baggio w odcieniu LC1, a robię tak, ponieważ wtedy osiągam taki najlepszy efekt, o który mi chodzi, czyli pod łukiem brwiowym wszystko jest rozświetlone i jednolite z całą resztą twarzy, a kredka pozwala mi utrzymać o wiele dłużej cienie niż sam korektor, bo u mnie na korektorze niestety nic się nie trzyma. I dlatego właśnie w ten sposób mam i z jednej strony trwałość cieni, a z drugiej strony mam wygładzoną skórę pod brwiami. I teraz kolejny krok, czyli oczywiście standardowo u mnie nałożenie jasnego, cielistego cienia, oczywiście matowego na całą powiekę, pod łuk brwiowy, czyli tam, gdzie nakładałam korektor, oraz na powiekę ruchomą. U mnie jest to cień z firmy Inglot, ale oczywiście Wy, jeżeli macie inne cienie, no to możecie ich użyć. Ja tu nie narzucam. Teraz kolejnym krokiem będzie nałożenie perłowego, takiego delikatnie błyszczącego cienia z firmy Oriflame i to jest seria The One i to jest akurat cień w kremie w odcieniu Rose Gold. Robiłam Wam test tych cieni na kanale, ale zauważyłam, że na bazie trzymają się o wiele, wiele lepiej, szczególnie na bazie właśnie z cieni z kredki NYX, z jakich cieni ciągle się plączę. I jeżeli nałożyłam ten cień na wewnętrzny kącik powieki i na środek, to teraz pędzlem, kulką, głównie to jest pędzel do rozcierania, robię brzoskwiniowym cieniem taką delikatną mgiełkę, dosłownie mgiełkę koloru. I to także jest firma Inglot. Oczywiście wszystkie numerki będziecie mieli na blogu. Ja tutaj specjalnie Wam nic nie podaję, żebyście mogli także użyć swoich cieni. Ja tutaj, tak jak mówiłam, nic nie narzucam. I właśnie tym pędzelkiem, to jest Maestro numer 480, rozcieniowuję ten cień, tak żeby ten kolor nie był taki bardzo mocny, a stanowił taki cień, pod którym będzie łatwiej nam rozprowadzać resztę cieni, czyli to będzie taki nasz cień transferowy.
No i teraz nakładam kolejny cień, cień, który da nam wyraz bardziej trójwymiarowego makijażu i jest to pomarańczowy cień z drobinkami, który bardzo ładnie łączy się z wcześniej nałożoną brzoskwinią. Nakładam go tylko i wyłącznie w zewnętrzny kącik i bardziej w załamanie powieki. To da nam taki efekt właśnie podniesienia troszeczkę tego oka. Jeżeli ktoś ma z Was opadającą, nawet nie powiekę, co opadający kącik, pomoże to trochę go podciągnąć do góry i uzyskać efekt liftingu. Kolejny krok to już jest nałożenie takiego czerwonawego cienia, bardziej koralowego cienia w sam zewnętrzny kącik, tam prawie praktycznie w to samo miejsce, w którym nakładałam pomarańcz, ale w niewielkiej ilości oczywiście, porządnie to wszystko rozcierając. Możecie zwrócić uwagę na to, że ja to wszystko robię jednym pędzlem. To jest praktycznie makijaż jednopędzlowy. Jeżeli zrezygnujecie z kredki, z kreski na oku i właśnie z białej kredki bądź eyelinera na linii wodnej, to wyjdzie nam bardzo taki prosty makijaż jednopędzlowy. I teraz przechodzę do dolnej powieki. Tutaj akurat zmieniam pędzelek na bardzo cienki, mały i bardzo precyzyjny, ale dokładnie robię to samo co na górnej powiece, czyli w zewnętrzny kącik nakładam ten pomarańczowo-koralowy cień z palety Sleek, który widzieliście na samym końcu na górnej powiece. Natomiast w wewnętrznym kąciku nakładam brzoskwinię, która stanowiła nam tą bazę transferową dla reszty cieni. I teraz przechodzimy do eyelinera, który jest tu chyba najbardziej widoczną częścią w tym makijażu, ponieważ jest to bardzo długa kreska czarnym, mocno czarnym, wodoodpornym eyelinerem. I ja robię po prostu tą kreskę takim cieniutkim pędzelkiem z Kozłowskiego, zaczynam od środka powieki i kończąc na tej jaskółce.
No i teraz przechodzę do jednej z najbardziej trudnych części w makijażu, jak dla mnie, bo to jest ciągle rzecz, której ja nie cierpię robić, czyli malowanie czarną kredką górnej linii wody. Tutaj w tym akurat trzeba uważać, żeby sobie nie uszkodzić oka, bo możemy się mocno, mocno dziabnąć taką kredką. <laughs> I teraz przechodzimy do drugiego eyelinera. Oczywiście Wy możecie użyć kredki, takiej na przykład kredki z NYXa Milk, która da nam bardzo podobny efekt. Natomiast ja użyłam tutaj białego, żelowego eyelinera z firmy Inglot, który dał mi bardzo widoczny efekt na oku, o który mi chodziło, bo ja lubię taką białą, białą, mocno białą linię wody. No i teraz przechodzę oczywiście do tuszowania rzęs i praktycznie w makijażu oka to wszystko. Tak wygląda efekt końcowy. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was do odtworzenia tego makijażu. Oczywiście pełna lista kosmetyków będzie na moim blogu, na który Was zapraszam. Do zobaczenia, pa!